Supertunie ci nie rosną, co masz zrobić? No cześć kochani, tutaj Tomek ze Florens Market. Pogoda nas nie rozpieszcza, a my mamy dzisiaj supertunie, całe w deszczu, nie za pięknie wyglądające, które trzeba będzie lada moment obciąć. Kiedy obcinamy supertunię? Najlepszy czas to pomiędzy właśnie lipcem a sierpniem. Supertunie o tej porze już mogą być wybiegnięte. Ciekawe, czy u Was wyglądają tak samo. Zobaczcie, tutaj supertunia Paradise, już troszeczkę długa, została zdominowana przez trawę Vertigo, najszybciej rosnącą trawę właśnie do kompozycji. A tutaj Paradise, który lada moment będzie obcinany. A tutaj gratis, mój koń z adopcji, przecudny, a tam dwa jeszcze inne. A tutaj podobne połączenie supertunii strawberry właśnie z trawą Vertigo. Supertunie o tej porze roku mogą nie wyglądać dobrze, szczególnie że po prostu pada na nie deszcz i są takie właśnie oklapnięte. Dlatego ja mam dwa środki, które stosuję podczas regeneracji supertunii. To jest Uniplantum, który powoduje, że ziemia staje się znowu aktywna, uaktywnia się, oraz nawozy do tego wszystkiego, takie nawozy jak na przykład naturalne nawozy z guano z ptaków morskich, które właśnie możecie kupić na Florens Market. A tutaj macie jedną z ciekawiej formujących się właśnie supertunii, to jest supertunia Snowdrift. W tym roku naprawdę uformowała się przepięknie. A tutaj Pink Star, mini Pink Star, zobaczcie, supertunia o drobnych, cukierkowych kwiatostanach. One wszystkie już prawie zakrywają doniczkę, więc trzeba będzie zrobić im naprawdę takie dosyć intensywne cięcie, które zrobimy lada dzień. A tutaj Violet Star Mini, zobaczcie, też bardzo piękne, ale oczywiście moja ulubiona to Jazzberry, to supertunia, która krzewi się według mnie najlepiej. A tu w ogóle króliczek, zobaczcie, mamy w ogrodzie króliczka. Tutaj sobie śpi, proszę bardzo. Jazzberry jest supertunią, która tworzy najpiękniejsze kule. Kule takie fioletowe, jasny fiolecik najlepiej się formuje, ale ona też będzie musiała być przycięta. Naprawdę za parę dni ciachniemy ją bardzo intensywnie. Szczególnie możecie obcinać supertunię, kiedy wybieracie się na przykład na urlop. Wtedy możecie obciąć wszystkie kwiatostany, wyzerować je, a po powrocie z urlopu oczywiście, jeżeli ktoś będzie je podlewał, zakwitną ponownie bardzo intensywnie i będą wyglądały tak jak na przykład ta supertunia Bubblegum, która została podsypana właśnie Uniplantum oraz nawozami naturalnymi z guano. Także to Ci właśnie mogę rekomendować podczas uprawy supertunii: nawożenie nawozami z guano oraz dodawanie do gleby Uniplantum, polepszacza, który spowoduje, że ziemia staje się aktywna i supertunie wtedy się pięknie czują i bardzo dobrze rosną. A jak chcesz jakieś supertunie, to oczywiście na Florens Market jeszcze kilka odmian znajdziesz.